Witam Państwa, zapraszam Was wszystkich, moi drodzy, na cmentarz wojskowy bez numeru, bo to jest na Słowacji, w Zborowie z I wojny światowej. Jest to de facto dla mnie ostatni cmentarz z I wojny światowej w ogóle i na Słowacji, który utraciłem z tamtego konta, a więc też będzie wszystko uzupełnione, będą szły nowe cmentarze. A więc tu nie są żołnierze podpisani, chyba że tam dali jest tablica, tylko krzyże są. Tam jest krzyż główny i tyle. To mi zejdzie z 10, 15, nie wiem, 20 może minut, trudno określić. Nie pamiętam, ile było wtedy. Wtedy to było słońce, pamiętam, i upał jeszcze, też byłem w październiku. Dzisiaj mamy 10 października, 2023 rok, a więc to wszystko nagrałem jednym ciągiem. Od cmentarza 50 Wysowej poprzez 49 Blechnarka, aż do tego ostatniego, który się znajduje na ziemi słowackiej, miasto Zborov. Kolejny. I to już będzie wszystko uzupełnione i brawo, jeszcze zostanie jeden cmentarz Wehrmachtu też w Zborowie, tym razem z II wojny światowej. Tam chyba nie byłem, to jeszcze to wezmę. To tu nie będzie dużo. Później mogę przeczytać. Ja tam byłem oczywiście. To nie będę szedł. Tablica tam jeszcze jest, no to sobie podejdziemy. Krzyże najpierw nagram wszystkie. Ten oczywiście i ten tutaj. Ten znajduje się cmentarz ile? 300 metrów od głównej drogi. Dokładnie ta droga nazywa się 77. Dokładnie nie Bardejowska, bo wiadomo, przez miasto to już ma nazwa, a nosi numer 77. I mogę przeczytać wszystko, co jest. Jeszcze będzie tu zupełnie inaczej są. To wszystko pozostawione niż po stronie Polski. Tam nie są, tu nie są numerowane. Jest kilka. Wisnija Polianka, Niżnia Polianka.
Stebnik, Zborov i jeszcze w jednym miejscu, już nie pamiętam, gdzie się znajduje. I zaraz Wam coś pokażę. Na razie nagram sobie wszystkie groby, bo tu groby są, to już jest na równo. To już ponad 100 lat leży, a więc oczywiście to te wszystkie krzyże. I ostatni. I nawet się bardzo cieszę, że była pogoda, że dałem rady. I jeżeli się wie, gdzie iść i dotrzeć, to jest zasada i główny krzyż. Karol, tu już trudno mi określić, 1915. To można wszystko zdziałać. A się nie wie, jeszcze jak się kombinuje, to bardzo dużo czasu schodzi i się może jedną rzecz zdarzyć, albo żadna. A więc to już jeszcze będzie trochę i reszta tu już będą cmentarze. Też ze Słowacji mam. Jedynie Wisnia Polianka jeszcze nie nagrałem, ale chyba w następnym roku jak pójdę, to sobie jeszcze tam nagram. I tyle. Na razie się skupię na tym, co jest. I chyba ostatni rząd krzyży. Tam już chyba nie ma nic. Pewnie tu Rosjanie leżą, armia z armii rosyjskiej, cesarsko-królewskiej i z armii oczywiście pruskiej. Chociaż tu niekoniecznie mogli wojska pruskie, czyli niemieckie dotrzeć. One bardziej na północ poszły przez obecną Polskę, niż tu się zapuściły bardzo w te regiony, bardzo jej na południu. I oczywiście napisy. Chyba widać, to po niemiecku chyba gdzieś, tu po niemiecku. To już po słowacku 144 żołnierzy leży z okresu 1914-18. I chociaż i po polsku też powinno pisać, ale i tu chyba pochowanych żołnierzy z I wojny światowej. Bastionych tak będzie chyba.
I Węgrzy też leżą. To sobie poczytajcie. O, tak będzie. Bo to już chyci wszystko. Teraz drugi rząd, jest jeszcze trzeci rząd. I ostatni. Możecie sobie zatrzymać kadr. O, nawet i znicz jest. I chyba tak będzie. To teraz wszystkich chyci.
To już było. Teraz wam pokażę niespodziankę. Właśnie ten zamek Zborov Makawicza, który nagrałem dzisiaj, też 10 października, też wcześniej został umieszczony, został, nie wiem jak to określić. Jeszcze popatrzę na tą tablicę, bo jest jeszcze tego, to już niepotrzebne, żebym nagrywał drogę. Chwila, moment. Na Słowacji się w taki sposób oznacza cmentarze wojskowe z I wojny światowej. I tu jeszcze za chwilę będziemy. I to droga tutaj jest. I jeżeli kto chce iść, to musi iść w tą stronę. A tu jest kierunek Bardejów, niecałe 10 km. Tu jest jeszcze zamek Zborov Makawicza. I tu pisze cmentarz wojskowy z I wojny światowej. Tu Deutsche Spreche, to to samo. A więc tak to teraz wygląda. Tu są chyba wszystkie nazwiska, to coście widzieli, popisane. I krzyż tak będzie wyglądał. To tablica w tą stronę. A więc tu w Zborowie jeszcze mi został jeden cmentarz. Tym razem z II wojny światowej. Tu będzie raczej, jak się tu pięknie mówi, kończył transmisję i się z wami powoli żegnał. A myślę, że będzie tego, a poszło ponad 8 minut, nawet 20 zakładałem, ale dobra jest. Na razie.